Dzień dobry, witam serdecznie czytelników, widzów, słuchaczy Forex Klubu. czternastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Piotr z tej strony się kłania, a i o dzisiaj, dzisiejszego poranka spojrzymy sobie na e, wykres Bitcoina. E, no, fajerwerków nie ma z perspektywy kupujących. E, źle się zadziało w dniu wczorajszym. No i tutaj z perspektywy wykresu dziennego, na który sobie w tej chwili spoglądamy, kolejne shorty, możliwe kolejne shorty, które teoretycznie mają szansę być w grze z perspektywy kilku rzeczy, które miały miejsce w dniu wczorajszym, ale po kolei. Przede wszystkim dobrze wiemy, że do wyrysowania <laughs> czy górnego ograniczenia kanału, czy linii spadkowej, wzrostowej, no dwa punkty są nam potrzebne. I o tym sobie mówiliśmy. Ten warunek na Bitcoinie mieliśmy spełniony. To, o czym rozmawialiśmy w ostatnim czasie, to ta próba nadbicia. Zazwyczaj przy trzecim podejściu, za pierwszym razem, mimo wszystko tą reakcję teoretycznie e, możemy mieć, czy powinniśmy mieć. E, I tak też wygląda na to, że e, sytuacja będzie miała miejsce e, podobnie tutaj na Bitcoinie, a mianowicie zanegowaliśmy wybicie e, z zeszłego tygodnia, przynajmniej tak to wygląda na chwilę obecną. Doszło do w dniu wczorajszym do ponownego zamknięcia wewnątrz, e, wewnątrz kanału. Okay. A w związku z czym, biorąc pod uwagę to, o czym żeśmy sobie rozmawiali z perspektywy równych fal, jeśli chodzi o spadek, no to wraca temat, tak? Wraca temat jak bumerang możliwości spadku w kierunku osiem tysięcy pięćset, osiem tysięcy dwieście, siedem tysięcy osiemset. I tutaj generalnie rzecz biorąc, to co mamy zaznaczone, a dlatego ja nie usuwam pewnych rzeczy, a mianowicie kwestia głowy z ramionami, która e, właściwie nie była realizowana, tylko została e, wybita. W związku z czym górne ograniczenie, czyli tak zwana głowa, była już testowana, poziomy w okolicach osiem tysięcy osiemset. Ważniejsze według mnie w tym wypadku będzie ważniejsze według mnie zachowanie przy teście ramion z tej głowy i to jest w tym wypadku okolice, tak jak wspomniałem, między osiem tysięcy pięćset a siedem tysięcy, siedem tysięcy osiemset. Jeśli chodzi o długość fal, wszystko by nam się tutaj teoretycznie zgadzało. Jednym z powodów takiego zachowania na Bitcoinie a może być kwestia ogólnie wydarzeń rynkowych, z którymi mieliśmy do czynienia w dniu wczorajszym, a mianowicie kwestia tego, że e, skoro co niektórzy tłumaczyli wzrost wartości Bitcoina i zapewne było w tym, było w tym sporo prawdy, e, napięciami na linii Stany Zjednoczone-Chiny, no to wczorajsze ocieplenie w postaci tego, że e, zarówno poprzez chińskie, jak i amerykańskie media dowiadujemy się e, o tym, że dwa mocarstwa wracają do rozmów związanych, do rozmów handlowych w ciągu najbliższych dwóch tygodni. A oczywiście będzie to kwestia na początek rozmowy telefonicznej. No w ogóle poruszyły rynki z perspektywy zmasowanego tak zwanego short squeeze'u, czyli, a, czyli e, ucieczki z negatywnego sentymentu, czyli na przykład a, podomykanie krótkich na jenie, podomykanie krótkich na franku, podomykanie krótkich na indeksach. No i tutaj, tutaj podobnie rzecz zadziała się, czy miała miejsce na, na Bitcoinie. W związku z tym z perspektywy tego wykresu dziennego, jeśli dzisiaj rzeczywiście dojdzie do, do niskiego zamknięcia pod poziomem e, związanym z poniedziałkowym, e, z, jeśli chodzi o zeszły poniedziałek, wybiciem, to teoretycznie rzeczywiście e, możliwe spadki w kierunku dolnego ograniczenia kanału, w kierunku poziomu, o których sobie rozmawialiśmy. Teraz, dlaczego, dlaczego powiedziałem, że jeśli rzeczywiście dojdzie do, do zamknięcia, bo tutaj generalnie rzecz biorąc, ja myślę, że my mamy, czy walczymy w dalszym ciągu o dolny cień ewentualnie, bo teraz powiemy sobie z perspektywy handlujących na wzrost wartości Bitcoina, w którym my miejscu jesteśmy. Ok? I popatrzmy sobie na to miejsce, które zaznaczyłem, bo w ramach tego miejsca my wielokrotnie, a my wielokrotnie reagowaliśmy na rynku. Ok? I bardzo podobnie, bardzo podobnie, jeśli zrobię strzałki od spodu. A, czyli te okolice dziesięć osiemset są, są rzeczywiście bardzo istotne. I teraz ewentualnie spiskowa teoria dziejów z perspektywy kupujących mogłaby zakładać e, uruchomienie zleceń sprzedażowych na początku dnia, tak, bo my tak naprawdę jesteśmy na początku dnia. A próba zejścia pod dziesięć osiemset, to czego świadkami jesteśmy w chwili obecnej. Natomiast a, ja bym się nie zdziwił, gdybyśmy w pewnym momencie zaczęli te poziomy, te poziomy zbierać. I tutaj z perspektywy wykresu, z perspektywy wykresu intraday, jak widać, Górne ograniczenie poprzedniej konsolidacji, która jest tutaj doskonale widoczna, mogłoby stanowić podpórkę, ok? Ewentualnie, ewentualnie, jeśli zakładamy i nasz tok rozumowania jest dobry w związku z tą konsolidacją, z której doszło do wyjścia górą, pięćdziesiąt procent, czyli tylko retest psychologicznego poziomu dziesięć tysięcy. Ok? W związku z tym niedźwiedzie w grze, w związku z zamknięciem wewnątrz kanału od wczoraj, niedźwiedzie targetują osiem pięćset, osiem dwieście, siedem osiemset, natomiast byki zbierają albo obecne poziomy w okolicach dziesięć sześćset, dziesięć siedemset ze stop lossem pod dziesięć pięćset, albo zbieranie w okolicach pięćdziesięciu procent konsolidacji, o której przed chwilą mówiliśmy, e, czyli okolice dziesięciu tysięcy ze stopem, e, ze stopem pod dziewięć, pod dziewięć siedemset. Pewnie tak to będzie na, na Bitcoinie wyglądało. Tyle ode mnie w dniu dzisiejszym, jeśli chodzi o, o krypto. W przewadze sprzedający, natomiast nie jest wykluczone, jak w zależności od tego, jak będziemy wyglądali na koniec dnia, a jeśli uda się wybudować ten dolny cień, że byki będą przynajmniej próbowały przejąć inicjatywę. Jedna rzecz, proszę pamiętać, robiliśmy swojego czasu porównanie do tego, jak wyglądało zachowanie kursu Litecoina z perspektywy zbliżającego się połówkowania. Mamy trochę czasu na Bitcoinie na to cofnięcie. O tym żeśmy sobie rozmawiali. Warto wrócić do tego wcześniejszego wideo, które nagra-, na, zostało nagrane jakiś czas temu. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.